Cześć wszystkim, z tej strony Markniv, zapraszam was na kolejny odcinek z Tube Life'a. No to czytajmy naszą grę. Ciekawe co tam już, na którym dniu jesteśmy, już nie pamiętam za bardzo. Na którym? Nie wiem chyba. Nie wiem, nie pamiętam, ale widzę, że energię mamy jak najwięcej. E, Boże, energię mam maksymalną, więc nagramy M C. Ciekawe, czy się dobrze przyjmie. O, sto pięćdziesiąt trzy subskrypcji, już nawet nie pamiętam, ile mieliśmy subskrypcji. dwadzieścia siedem dolarów, czy tam euro. Słabiutko trochę. Właśnie, mieliście napisać, czy to są euro, czy dolary. Więc proszę przynajmniej pod tym napisać filmikiem. Bo ja dalej nie wiem. <laughs> No i troszkę słabiutko z tymi wyświetleniami pod M C. O, jest cztery łapki, jeden komentarz. Pokażesz twarz? Przepraszam za zacięcie, ale no nie wierzę po prostu. Nagrywam w tym samym dniu, kiedy nagrywałem Pokemony i po prostu dzisiaj nie dają mi spokoju. Kompletnie spokoju mi nie dają. Więc dobra, no to nagrajmy jeszcze vloga. Czekaj, mogę tak jakoś nagrać? Nie, vloga nagrajmy. No, znaczy codziennego vloga. Mam nadzieję, że przynajmniej vlog pobije M C. <laughs> Trochę długo to nagrywanie, dziesięć sekund. No nie, będzie trochę słabiutko z tymi wyświetleniami. Ile będzie? sto coś. Kurka. Myślałem, że będzie lepiej. O, już będzie dwunasty poziom. dwa na dziesięć na zachętę. Aha, dwa na dziesięć to na zachętę. No nie wiedziałem. Nigdy nie myślałem o tym, że dwa na dziesięć to jest na zachętę, ale okej. Okej. <laughs> Jeden punkt. Teraz tak, w co by pójść? Jeśli możecie, to też mi napiszcie, że, czy, w co wolicie, żebym poszedł, w filmy czy gry, więc ta, ta wszystkie gry mogą być interaktywne. Więc wszystko możecie pisać w komentarzu. Napiszcie na przykład, doradzajcie mi, co mam, nie wiem, nagrywać, jakie gry, na przykład, czy w filmy mam więcej iść, czy w te gry. Dobra, no to nagrajmy odcinki.
Mam nadzieję, że przynajmniej saper pobije M C. <laughs> No już trochę szesnasty odcinek, to już trochę długo. No nie, może nagrywanie osiem sekund, montowanie dziesięć. Dlaczego nie może być sześć i sześć? No, będzie dobrze, widzę. Bardzo dobrze będzie. Ło, saper. Bardzo dobrze. No i to jest najlepszy. Nie, no nie jest najlepszy, bo mam bardzo mało łapek. Jak to? <laughs> Dlaczego? To jednak to nie jest najlepszy. To najgorszy filmik, jaki widziałem. Szkoda. Tak się starałem nad tym filmikiem. <laughs> Nie no, dobra, nagrajmy codziennego vloga. Sama nazwa mówi, codzienny vlog. O Jezu, jakie zainteresowanie ma, dobra. Jednak na razie nie, nagrywa, nie nagrywajmy codziennego vloga. U mnie chyba właśnie teraz deszcz pada. Szkoda, bo przez całą noc padał śnieg i trochę napadało tego śniegu. A teraz chyba widzę, że deszcz pada. Szkoda. Albo to śnieg z deszczem? Tak, to śnieg z deszczem. Kurde. No sto osiem, trochę sobiutko, ale dwa komentarze. Mam nadzieję, że pozytywne. Popraw coś, bo aż on suba chce się dać. Zapraszam na mu-, mo-, mój, <laughs> mój, Jezu, jak on napisał, kanału. Jezus, nagrywam Minecraft. Widać, że jakieś dziecko. Szkoda, że nie można zostać komentarzy. Na przykład bym usunął tego Russian Gaming. Russian! Ra, ra, tego... Rusek, nie! <laughs> Dobra, to skończmy kolejny dzień. Szkoda, że nie pokazuje, coś się zbugowało. Nie pokazuje już, który dzień. Ciężko się zorientować, który dzień, no bo już nie pokazuje. Ile ma teraz codzienny vlog zainteresowania? O Jezu, malutko. A vlog zwykły? Ło, dobra, o zacnym Facebooku nagramy. Też napiszcie, że, czy chcecie, żebym stworzył grupę na Facebooku, czyli fanpage'a. Yy, napiszcie w komentarzu. Jeśli tak, to stworzę fanpage'a. Jezu, serio? Co ja bym zrobił? Znowu ten błąd popełniłem. Nagrałem jeden filmik i skończyłem dzień. <laughs> Co ja żem zrobił? Codzienny vlog. Dalej słabo, prosty vlog. Dobra, można nagrać. O niebieskim baobabie.
A pozwólcie, że się napiję, wasze zdrowie. Wow, sto czterdzieści sześć wyświetleń. Troszkę tak na średnio, można powiedzieć. Dobra, to nagramy teraz grę, już dawno nie nagrywaliśmy. Sapera, Saper, widzę, że tutaj najwięcej wyświetleń odgrywa. E, <clears throat> najwięcej wyświetleń ma. Oj, jak wskoczyło do góry. Dobra, no to widać, że Saper bardzo dobrze się przyjmuje na naszym kanale. No, ło. Tylko jedyny ma tyle wyświetleń. O, już niedługo będzie czternasty poziom. Wow. Szybko idzie. Dwa punkty. Codzienny vlog czy prosty vlog? Nie, codzienny vlog już nie nagrywamy, bo widzę, że dalej ma bardzo mało zainteresowania. O! O szybkim Skype'ie. O, szybkim Skype'ie. <laughs> O, zaraz będzie dwieście subskrypcji. Chyba po tym filmie powinno być dwieście subskrypcji z tego, co myślę. Idziemy w górę. No, nawet, nawet, nawet ten vlog. Dwa komentarze. Retoryczność tego filmu stoi na poziomie zerowym. Nie przestawaj robić filmików, proszę, łapka w górę. Dlaczego retoryczność tego filmu stoi na poziomie zerowym? Jezu, nie lubicie Spider. Spider znaczy. Nie lubicie. O, akurat równe dwieście subskrypcji. A nagrajmy Sapera. Równe dwieście subskrypcji. Przy okazji, jak teraz skończę dzień, to zobaczę, ile płacę za, płacę za czynsz. Chyba dwa z tego, co widziałem. Właśnie chcę zobaczyć, czy się nie przewidziałem, czy dobrze zauważyłem. Saper jak zwykle. Było dużo wyświetleń. O, dwa hajsy z niego dostaliśmy. Haha, super, więcej takich filmów. Ile, ile za czynsz płacę? Dwa już. To dobrze widziałem. Teraz tylko jeden na plusie. <laughs> No, jeden na plus dostaliśmy. Ile mamy? Trzy? O, trzy.
To kosztuje cztery, kurtka. Nie. Tylko że i tak bym musiał pójść w slot, trzeci slot nagrywania, chyba że z czegoś zrezygnować. Chyba że pójdę tutaj, Q and A, moje serie. Właśnie nie wiem. Musicie mi na serio napisać, w co mam iść, bo na serio nie wiem. O mrocznym komputerze. No, ten przynajmniej szybko się nagra. Z montowaniem trochę kiepsko. Aż osiem sekund. Ale coś szybko wchodzą wyświetlenia. Będzie dużo wyświetleń. Oj, dużo. Około dwusetki, nawet dwieście. <gasps> Prawie dwieście dziesięć, kurde. O, dziewięć subskrypcji z tego filmiku mi wyskoczyły. Gorszego filmiku nie widziałem. Ale no, jak to jest możliwe, że gorszego filmiku nie widziałeś? Jak są cztery łapki w górę i ani jeden łap, ani jedna łapka w dół. Min pięć łapek w dół. O Jezu, nawet nie zauważyłem, że Saper aż pięć łapek w dół miał. Zobaczmy, ile M C będzie miał wyświetleń. Tak samo, nagrywanie ok, montowanie aż dziewięć sekund. Więc powinno być dobrze, jak tak dużo montujemy. No nie, troszkę będzie słabiutko. A nie, cztery łapki w górę, pięć łapek w górę, sześć łapek w górę. Ło, bardzo dobrze. S M C. Dobra. O, zaraz będzie piętnasty poziom, dopiero co czternasty nabiliśmy, zaraz będzie piętnasty. Nagrajmy film, codzienny vlog. W końcu, w końcu jest maksymalne zainteresowanie. O, tu na odwrót teraz <laughs> nagrywanie dziewięć sekund, a montowanie siedem. dwieście dwadzieścia siedem subskrypcji, bardzo dobrze. No, będzie dużo wyświetleń z tego filmiku. Vloga, przepraszam. dwieście szesnaście. O, jeden komentarz zobaczmy od razu. Niezły odcinek, oby tak dalej. Dziękuję. <laughs> To dlatego go aż sześć łapek w górę do-, dostał ten komentarz. Nie chciało mi się pytać, to, yy, pisać, przepraszam, to załapkowali mu komentarz, że potwierdzają to. Ach, te lenie jedne. <laughs> Oj, sapera jest bardzo słabiutko. Oj, chyba saper niedługo zostanie zakończoną serią. Oj, chyba tak. Że co, leci Unsu, piękny... No, chyba tak zrobię. S- sapera zamienię na M C wieloosobowy. Dobra, to już na dzisiaj koniec, więc... Na, nie, zapom- pamiętajcie, napiszcie, czy to są euro, czy dolary. I napiszcie, w co mam iść, czy w filmy, czy w gry. Więc no dobra, no to nie zapomnijcie zostawić jakiś fajny komentarz i właśnie ten komentarz, który wam powiedziałem, żebyście zostawili, więc do następnego filmiku.